Piotr Fortuna, dzień dobry, zapraszam na najciekawsze wydarzenia tygodnia. Ukradli auto, grożąc jego właścicielowi nożem i kijem baseballowym. Trzej mężczyźni podejrzani o kradzież rozbójniczą zostali już zatrzymani przez ścinawskich funkcjonariuszy. Odzyskano także warte 35 tysięcy złotych Audi. Sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu z jednego z napastników, 33-letniego mieszkańca gminy Ścinawa.
Policjanci z komisariatu policji w Ścinawie, patrolując rejon gminy, zauważyli mężczyznę, który dawał im znaki do zatrzymania się.
Mężczyzna był bardzo roztrzęsiony, zdenerwowany. Mężczyzna ten oświadczył, że jechał za swoim kolegą samochodem. W pewnym momencie koledze zajechał drogę samochód osobowy. Z tego samochodu wysiadł z miejsca pasażera mężczyzna, który zaczął grozić jego koledze nożem. Kazał wysiąść mu z samochodu, a następnie wsiadł do jego auta i odjechał.
Policjanci szybko przystąpili do działań. Pojechali w kierunku, w którym uciekł sprawca. Do funkcjonariuszy dołączyły kolejne patrole.
Funkcjonariusze szybko namierzyli porzucony pojazd marki Audi, a w pobliżu jego samochód, którym uciekł sprawca. W pojeździe tym w czasie zatrzymania przebywało trzech mężczyzn w wieku 33, 40 i 41 lat. Funkcjonariusze wszystkich tych trzech mężczyzn zatrzymali.
W pojeździe znajdował się nóż, kij baseballowy oraz gazy pieprzowe, którymi sprawca groził mężczyznom. 33-latek jest dobrze znany policjantom. W przeszłości miał liczne konflikty z prawem. Decyzją sądu mieszkaniec gminy Ścinawa został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące. Sprawa jest jednak rozwojowa i niewykluczone, że zarzuty wobec 33-latka zostaną rozszerzone. Za przestępstwo kradzieży rozbójniczej grozi mu nawet do 15 lat więzienia. Policjanci odzyskali skradzione auto o wartości około 35 tysięcy złotych i przekazali je właścicielowi.
Doszczętnie spłonął supermarket przy ulicy Ogrodowej w Polkowicach. Strażacy z całego powiatu polkowickiego walczyli z ogniem przez kilka godzin. Akcja była niezwykle trudna, a pracę strażakom utrudniały ujemne temperatury. Straty sięgają kilku milionów.
Około godziny 10:30 polkowiccy strażacy otrzymali zgłoszenie o palącym się supermarkecie przy ulicy Ogrodowej. Gdy funkcjonariusze dotarli na miejsce, palił się już praktycznie cały dach.
Po około 10 minutach naszych działań dach się zawalił, wtedy budynek stanął cały w płomieniach. Na ten moment pracuje 22 zastępy straży.
Dodatkowo policja, tutaj też z powiatu zadysponowane są siły, które posypują nam tutaj piaskiem teren, bo woda zamarza. Niestety przez tą zamarzającą wodę dwóch strażaków doznało urazu kostki oraz barku.
Strażaków z terenu powiatu polkowickiego w działaniach wspierali koledzy z sąsiedniego powiatu głogowskiego.
Nikogo nie było w budynku, na szczęście dzisiaj supermarket nie działał ze względu na niedzielę.
Akcja była wyjątkowo trudna i wyczerpująca. Płomienie z zawalonego dachu szybko ogarnęły wnętrze budynku. Działania strażaków znacznie utrudniały ujemne temperatury, przez które podawana woda szybko zamarzała. Dogaszanie zarzewi ognia trwało aż do godzin wieczornych. Póki co nie wiadomo, jaka była przyczyna pojawienia się ognia. Pomocny przy jej ustaleniu może okazać się monitoring znajdujący się w pobliżu. Ostatecznie podczas akcji ucierpiało trzech funkcjonariuszy. Po przebadaniu w placówkach medycznych strażacy wrócili do swoich domów. Niestety podczas działań polkowiccy strażacy stracili specjalistyczny sprzęt o wartości około 70 tysięcy. Zanim doszło do zawalenia budynku, funkcjonariusze próbowali dostać się do jego środka przy pomocy rozpieracza elektrycznego. Gdy konstrukcja zaczęła się osuwać, strażacy na szczęście zdążyli się w porę ewakuować, ale sprzęt niezbędny do ich pracy został w środku. Rozpieracz ten na co dzień służy strażakom m.in. do ratowania poszkodowanych osób w wypadkach drogowych.
10 milionów złotych dofinansowania z Ministerstwa Sportu i Turystyki otrzymał Lubin na budowę Centrum Wspinaczkowo-Łyżwiarskiego. O budowę obiektu wartego 100 milionów złotych zabiegał prezydent Lubina Robert Raczyński. Wszystko po to, by stworzyć zaplecze sportowe na światowym poziomie, które pozwoli szkolić kolejne pokolenia mistrzów.
Lubin otrzymał 10 milionów złotych dofinansowania z Ministerstwa Sportu i Turystyki na budowę Centrum Wspinaczkowo-Łyżwiarskiego. Środki przyznano w ramach rządowego programu Budowa Lodowisk edycja 2025. I choć to kropla w morzu potrzeb, bowiem całkowity koszt budowy przewiduje kwotę 100 milionów złotych, miasto inwestycje zrealizuje. Lubin wykształcił bowiem wielu znanych sportowców, wśród nich m.in. Natalię Czerwonkę, Angelikę Wójcik oraz Kaję Ziomek-Nosal. Panczenistki będą rywalizowały o medale olimpijskie. To pokazuje, jak ważna jest inwestycja w zaplecze, które pozwoli sportowcom na doskonalenie swoich umiejętności.
Ta inwestycja jest już rozpoczęta. W zeszłym roku, równo rok temu, prezydent Robert Raczyński spotkał się z prezesem Polskiego Związku Łyżwiarstwa Szybkiego, z panem Rafałem Tataruchem i nie było to kurtuazyjne spotkanie po to, żeby zrobić sobie zdjęcie, uścisnąć dłonie, tylko zapadły wówczas bardzo konkretne decyzje wiążące dla obu stron. W Lubinie powstanie ośrodek szkoleniowy dla młodych mistrzów łyżwiarstwa.
I tak naprawdę my w tej chwili to już realizujemy.
Nowoczesny kompleks sportowy obejmie 250-metrowy tor do jazdy szybkiej oraz wielofunkcyjną taflę do gry w hokeja i jazdy figurowej. Oprócz tego powstanie tor do short tracka, jednej z najmłodszych i najszybciej rozwijających się dyscyplin zimowych, która zyskuje na popularności. Co ważne, Centrum Wspinaczkowo-Łyżwiarskie będzie pełniło również funkcję schronu.
W tej chwili jesteśmy na etapie rewizji dokumentacji projektowej, która była konieczna dlatego, że oprócz funkcji sportowych nasza hala lodowa będzie musiała też służyć jako schron, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że mieszkańcy będą potrzebowali takiego zabezpieczenia. Zbudowanie schronu to już są zupełnie inne wymogi techniczne i ta dokumentacja projektowa będzie musiała te wymogi uwzględnić.
To jednak nie wszystko. W budynku znajdzie się również nowoczesny system ścian wspinaczkowych dla miłośników sportów wysokościowych. Wszystko po to, by sport w Lubinie mógł rozwijać się na światowym poziomie.
W całej Polsce rozpoczęła się kwalifikacja wojskowa, która w powiecie lubińskim potrwa do 3 marca. Na badania lekarskie wezwano około 700 osób, z czego 416 wezwanych to mieszkańcy Lubina. Wśród nich mężczyźni oraz kobiety.
Rozpoczęła się kwalifikacja wojskowa. W powiecie lubińskim badania odbywają się w siedzibie Powiatowej Komisji Lekarskiej przy ulicy Wyszyńskiego 10 w Lubinie. Na badania wezwani zostali głównie mężczyźni, którzy w tym roku kończą 19 lat, czyli rocznik 2007.
Na pierwszym stanowisku jest sprawdzanie tożsamości osób wzywanych. Następnie jest wypełniana ewidencja wojskowa, czyli zbierane są dane osobowe danych osób, zakładana ewidencja wojskowa. Potem badania psychologiczne i lekarskie. Na samym końcu jest wydane zaświadczenie o stawieniu się do kwalifikacji wojskowej, unormowanym w stosunku do służby wojskowej, o orzeczonej kategorii zdolności do służby wojskowej.
Wezwanie na komisję otrzymały również kobiety w specjalnościach potrzebnych do służby wojskowej. Dotyczy to pań kształcących się lub kończących naukę w takich kierunkach jak pielęgniarstwo, medycyna, farmacja czy psychologia. Przeprowadzenie kwalifikacji każdego roku obwieszcza wojewoda, natomiast wezwania do stawienia się przed komisją wojskową rozsyłane są przez wójtów, burmistrzów i prezydentów miast.
Możemy otrzymać kategorię A, czyli zdolny do służby wojskowej, B, czasowo niezdolny do służby wojskowej, D to jest kategoria zdolny do służby wojskowej, ale w czasie wojny i mobilizacji, a w czasie pokoju jest niezdolny, i kategoria E, całkowicie niezdolny do służby wojskowej.
Na tym etapie kwalifikacja wojskowa nie oznacza powołania do wojska. Służy wyłącznie wprowadzeniu danych do ewidencji wojskowej oraz określeniu zdolności do służby. Jest ona jednak obowiązkowa. Za niestawienie się może grozić grzywna. Można zostać na nią także doprowadzonym przymusowo.
Tragedia w Szklarach Górnych. Nie żyje kobieta. 79-latka prawdopodobnie zatruła się tlenkiem węgla. Strażacy w mieszkaniu odnotowali bardzo wysokie stężenie tlenku węgla.
Do tragedii doszło we wtorkowy wieczór w Szklarach Górnych. W mieszkaniu w budynku wielorodzinnym członkowie rodziny odnaleźli nieprzytomną 79-latkę. Natychmiast powiadomiono służby.
Po dojeździe na miejscu zdarzenia KDR ustalił, że faktycznie osoba jest nieprzytomna, a wobec niej prowadzone są czynności mające na celu przywrócenie funkcji krążeniowo-oddechowych. Podczas trwającego RKO czujnik będący na wyposażeniu pogotowia ratunkowego wskazał obecność tlenku węgla w mieszkaniu o wartości 160 ppm. KDR podjął decyzję o sprawdzeniu tego pomieszczenia własnym czujnikiem.
Podczas działań strażacy przeprowadzili ponowne pomiary, w tym w obrębie przewodów pracującego pieca gazowego. Czujnik wskazał wartość 700 ppm. Strażacy zdecydowali o zakręceniu głównego zaworu gazu do budynku oraz przewietrzeniu mieszkania. Takie stężenie tlenku węgla, które odnotowano, jest niezwykle niebezpieczne i zagraża życiu. Powoduje poważne objawy zatrucia, takie jak zawroty głowy, wymioty, a po około godzinie dwóch może doprowadzić do śpiączki i śmierci. Niestety mimo wysiłku ratowników 79-letniej kobiety nie udało się uratować.
Na miejscu był czujnik tlenku węgla, natomiast po przeprowadzonej próbie przez kierującego działaniami ratowniczymi okazało się, że jest to urządzenie jakby wadliwe, być może wynika to z tego, że baterie są rozładowane. Niewątpliwie obecność czujnika tlenku węgla zwiększa ryzyko na przeżycie, natomiast nie zwalnia z obowiązku przeprowadzania cotygodniowych przeglądów, testowanie tak zwane elektroniki, czy baterie są sprawne, czy cały układ wewnątrz jest sprawny, bo samo pozostawienie czujnika nie daje gwarancji, prawda, czy ono działa.
Strażacy na każdym kroku ostrzegają, że tlenek węgla to cichy zabójca. Jest bezwonny i bezbarwny. Powstaje podczas używania niesprawnych kominów, gazowych podgrzewaczy wody, pieców węglowych, gazowych lub olejowych, a także kuchenek gazowych. Służby apelują o montaż czujek dymu i tlenku węgla. Od 2030 roku będzie to obowiązkowe. Strażacy przypominają również o obowiązku przeprowadzania przeglądów przewodów kominowych w okresach ich użytkowania. W przypadku palenisk opalanych paliwem gazowym czynności te należy wykonywać co najmniej raz na 6 miesięcy.
Bez żadnego powodu zaatakował przypadkowego mężczyznę nożem, zadał mu ciosy w brzuch i rękę. Potem 29-latek uciekł do swojego mieszkania. Szybko do jego drzwi zapukali policjanci i okazało się, że to nie pierwszy raz, gdy 29-letni nożownik dopuścił się ataku na zdrowie i życie innej osoby.
W Rudnej doszło do ataku nożownika. Policję zawiadomili świadkowie, którzy widzieli, jak 29-latek zaatakował 59-latka. Ciosy zadał w brzuch i rękę, którą prawdopodobnie próbował się bronić poszkodowany.
Na miejscu funkcjonariusze po rozmowie ze świadkami od razu wiedzieli, z kim mają do czynienia. Bardzo szybko po zdarzeniu policjanci byli już w jego domu. Początkowo podejrzany nie przyznawał się do tego czynu, jednakże doświadczeni funkcjonariusze szybko znaleźli narzędzie, którym posługiwał się napastnik, czyli nóż. 29-latek ukrył nóż, który był jeszcze zakrwawiony w swoim łóżku.
29-latek został zatrzymany przez policjantów. Ma on już na swoim koncie przestępstwo przeciwko zdrowiu i życiu. 59-latka zaatakował bez żadnego powodu. Był pijany.
Usłyszał zarzuty, będzie odpowiadał za usiłowanie spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, za co może mu grozić kara nawet do 20 lat pozbawienia wolności. Będzie odpowiadał w warunkach tzw. recydywy, czyli ta kara może być znacznie wyższa. Sąd przychylił się do wniosku śledczych i zastosował wobec tego mężczyzny najsurowszy środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na 3 miesiące.
Zaatakowany mężczyzna w ciężkim stanie trafił do szpitala, gdzie przeszedł operację i jego życiu nie zagraża już niebezpieczeństwo.
To mogło skończyć się tragedią. Do niebezpiecznego zdarzenia doszło w nocy na stacji paliw przy drodze ekspresowej S3 w rejonie Jawora. Kierowca ciężarówki nie zdążył wyhamować i uderzył w słup przy dystrybutorze paliwa.
Do groźnej sytuacji doszło dziś w nocy na jednej ze stacji paliw przy drodze ekspresowej S3 w okolicach Jawora. Kierujący Volvo nie zdążył wyhamować ciężarówką tuż przed wjazdem pod dystrybutor paliwa.
Do zdarzenia zadysponowane zostały zastępy ratownicze z JRG Jawor oraz OSP Mściwojów. Okazało się, że pojazd uderzył kabiną pojazdu w słup podtrzymujący konstrukcję dachu. Możemy mówić o dużym szczęściu, ponieważ wskutek tego zdarzenia tak naprawdę doszło jedynie do uszkodzenia obudowy tego słupa oraz kabiny. Nie doszło do zniszczenia dystrybutorów, żadnego wycieku paliwa, zarówno z dystrybutorów, jak i z pojazdu. Dodatkowo również sam kierowca nie odniósł w tym zdarzeniu żadnych obrażeń.
Do przedmiotowego zdarzenia niewątpliwie przyczyniły się bardzo trudne warunki atmosferyczne, w tym silne oblodzenie. Dlatego zwracam się z apelem do kierujących o zachowanie szczególnej ostrożności, dostosowanie prędkości do warunków ruchu, zachowanie odpowiednich odległości pomiędzy innymi pojazdami oraz unikanie gwałtownych hamowań oraz nagłych manewrów.
Policja ustaliła, że kierowca ciężarowego Volvo nie dostosował prędkości do trudnych panujących warunków na drodze, co doprowadziło do niebezpiecznej sytuacji na stacji paliw.
Czujność sołtys i dzielnicowego uratowała życie mieszkańcom miejscowości Turów w gminie Ścinawa. Gdy z komina domu nie unosił się dym, a kontakt z sąsiadami nagle się urwał, kobieta nie zawahała się zadzwonić do policjanta, który pomógł, mimo że był już po służbie. To zapobiegło tragedii, bowiem w domu odnotowano stężenie tlenku węgla.
Do ścinawskiego dzielnicowego zadzwoniła sołtys wsi Turów, która poinformowała, że niepokoi się o swoich sąsiadów. Było niezwykle zimno, a z komina ich domu nie unosił się dym i od jakiegoś czasu ich nie widziała. Kobieta ze względu na swój stan zdrowia nie mogła sprawdzić osobiście, co się dzieje u sąsiadów.
Pomimo tego, że dzielnicowy był już po służbie, miał czas wolny, natychmiast zadzwonił po funkcjonariuszy z komisariatu policji w Ścinawie, aby natychmiast podjechali do tego domu wielorodzinnego i sprawdzili, czy faktycznie mogło dojść do jakiejś tragedii. Policjanci, będąc już w przedsionku tego domu, poczuli silne zadymienie. Kiedy weszli do środka, okazało się, że jest piec kaflowy, z którego wydobywają się kłęby dymu. Policjanci natychmiast pootwierali okna, przewietrzyli to mieszkanie, pomogli tym ludziom. Okazało się, że nie trzeba było ich ewakuować na szczęście.
Strażacy potwierdzili obecność szkodliwych substancji w powietrzu, zabójczego tlenku węgla. Okazało się, że przyczyną silnego zadymienia w lokalu był całkowicie niedrożny przewód odprowadzający dym z pieca, co powodowało cofanie się spalin do wnętrza pomieszczenia.
Ta sytuacja pokazuje, jak bardzo ważna jest sąsiedzka pomoc i czujność i to, że właśnie każdy telefon, jeden telefon może uratować czyjeś życie. Tutaj warto podkreślić też rolę dzielnicowego, który ma bardzo dobry kontakt z mieszkańcami swojego rejonu i tutaj w tym przypadku kolega po służbie odebrał telefon, który tak naprawdę uratował życie tym ludziom, bo mogło dojść do tragedii.
Służby apelują, reagujmy, gdy widzimy coś niepokojącego. Dbajmy o sprawność urządzeń grzewczych i montujmy czujniki tlenku węgla, bo one naprawdę ratują życie. Zwracajmy uwagę na los sąsiadów, interesujmy się nimi i nie bójmy się wzywać pomocy, gdy sytuacja tego wymaga.
Darmowe czujki dymu i tlenku węgla dla mieszkańców powiatu lubińskiego. Do tego prelekcja na temat obsługi urządzeń i ich instalacji, a także zachowania szczególnego bezpieczeństwa w okresie grzewczym. To m.in. czekało dziś na mieszkańców w lubińskiej jednostce Straży Pożarnej w ramach akcji Czadowa Straż.
Czadowa Straż to ogólnopolska kampania zorganizowana przez Państwową Straż Pożarną oraz Radio Z. W jej ramach jednostki Straży Pożarnej rozdawały mieszkańcom darmowe czujki tlenku węgla i dymu na hasło Czadowa Straż.
Chcemy ludzi przeszkolić, przekazać przede wszystkim wiedzę, jakie są źródła potencjalne tlenku węgla, gdzie umieszczać czujkę, jak przeglądać, I tak naprawdę jak się zachować w trakcie powstałego pożaru, jak się ewakuować z miejsca zamieszkania czy pracy.
Ci, którzy przyszli odebrać czujki od lubińskich strażaków, otrzymali odpowiedź na wszystkie zadane pytania, a tych było sporo. Funkcjonariusze zauważają, że świadomość mieszkańców na temat zagrożeń wzrasta, a kampanie edukacyjne przynoszą zamierzony efekt.
Zauważyliśmy tendencję wzrostową, że ta czujka jest jednak obecna w tym mieszkaniu i to ona zaalarmowała, powiadomiła i uchroniła przed utratą czy to zdrowia, czy nawet życia. Dzwonią do nas, dopytują, jakie czujki powinni kupić, jak je zamontować, co jaki czas powinni je przeglądać. Jest to spowodowane pożarami i zainstalowanymi czujkami w tych mieszkaniach, które uratowały niewątpliwie ostatnio życie mieszkańcom naszego powiatu, ale także zwracają uwagę te zdarzenia, gdzie dochodzi do zgonu i osoby są zainteresowane, chcą zadbać o własne bezpieczeństwo.
Super spotkanie, bardzo ładnie wytłumaczone, no i bardzo przydatne, nie? W moim przypadku, jak mieszkam w prywatnym domku, no to jest to bardzo jednak pomocne.
Coraz więcej jest sytuacji, że ludzie niestety zatrzazają się jak dawniej i warto coś takiego mieć u siebie w domu. Będzie służyła i na działce, jak będziemy na działce nocować, to tam się przyda, bo tam się niestety też pali.
W ramach ogólnopolskiej akcji Czadowa Straż funkcjonariusze będą również dostarczać czujki osobom z niepełnosprawnościami, seniorom oraz osobom chorym i najbardziej narażonym do ich domów. Urządzenia trafiły również do ochotniczych straży pożarnych. Czujki dymu oraz czadu są niezbędnym elementem bezpieczeństwa oraz jednym z najprostszych sposobów ochrony domu przed skutkami pożarów i emisji tlenku węgla. Przypominamy, że montaż czujek w domach jednorodzinnych i mieszkaniach będzie obowiązkowy od 2030 roku.
Alkohol dodawał mu odwagi do przemocy. Mieszkaniec powiatu jaworskiego awanturował się i nie dawał spokoju swojemu ojcu, aż w końcu chwycił za siekierę, grożąc, że go zabije. Okazało się, że to nie pierwszy raz, gdy 35-latek w taki sposób znęcał się nad ojcem.
W jednym z mieszkań na terenie powiatu jaworskiego dochodziło do przemocy. Ojciec, ofiara swojego 35-letniego syna, sam poprosił policjantów o pomoc.
Z relacji zgłaszającego wynikało, że jego nietrzeźwy syn wszczął awanturę. Trzymając w ręku siekierę, groził mu pozbawieniem życia. Na miejsce natychmiast zadysponowani zostali funkcjonariusze jaworskiej policji, którzy zatrzymali nietrzeźwego 35-latka.
Agresywny mężczyzna trafił do policyjnej celi. Był kompletnie pijany. Badanie alkomatem wykazało w jego organizmie 3 promile. Policjanci ustalili, że to nie pierwszy raz, gdy 35-latek znęcał się nad swoim ojcem. Wcześniej groził mu kijem Oraz maczetą.
Mężczyzna usłyszał już zarzut kierowania gróźb karalnych wobec swojego ojca. Prokurator zastosował środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego oraz zakazu kontaktowania się z ojcem.
Za wypowiadanie gróźb karalnych mężczyźnie grozi do 2 lat więzienia. W związku z tym, że 35-latek był w przeszłości karany za podobne przestępstwa, będzie teraz odpowiadał w warunkach recydywy.
Twórcze ferie w Centrum Działań Twórczych w Lubinie to codziennie nowe pomysły i nowe doświadczenia. W piątek dzieci przeniosły się do świata filmu, tego sprzed lat, i same stworzyły animacje poklatkowe.
Animacja poklatkowa to jedna z najstarszych technik filmowych. Zanim pojawiły się komputery i efekty specjalne, filmy powstawały klatka po klatce, z cierpliwości, wyobraźni i tysięcy drobnych ruchów. Dokładnie tak, jak dziś w CDT.
Mamy dzisiaj dzień filmowy, piątek, i ja dzisiaj prowadzę animację poklatkową, czyli bardzo tradycyjny sposób animowania. Nasi rodzice, my również, nasze roczniki oglądały Misia Uszatka, został tak stworzony. No i dzisiaj animujemy postacie z plasteliny. Mamy na to skromne półtorej godziny, ale zdążymy zrobić scenę, postaci i nawet szybki montaż z podłożeniem dźwięku.
Zanim jednak ruszyła praca nad filmami, dzieci rozmawiały o tym, jak bezpiecznie dzielić się swoją twórczością w internecie.
Na zajęciach z bezpieczeństwa w sieci, które dzisiaj się odbyły, robimy z dziećmi temat publikowania filmów w internecie, ponieważ prędzej czy później większość dzieci chce takie rzeczy robić, chcą robić tak jak koledzy, tak jak rówieśnicy, tak jak rzeczy, które oglądają w sieci, więc też chcą publikować. Dzisiaj tak naprawdę uczymy się, co to znaczy odpowiedzialne publikowanie filmu do internetu, co mogę powiedzieć na filmie, czego nie mogę, jakie tematy są ok, jakie nie. I oni sami tak naprawdę w pewnym momencie już decydują o tym i muszę powiedzieć, że są bardzo odpowiedzialni. To im dzisiaj powiedziałam, że chcemy, żebyście byli nawet bardziej odpowiedzialni od waszych rodziców w tym temacie.
Uczyliśmy się, że nie można gadać swojego nazwiska, imienia i adresu.
Nie wolno przez okno widoku podawać, bo ktoś może znać te miejsce i może się wkraść. Na przykład.
A czego jeszcze nie można robić? Na przykład pisać jakichś brzydkich komentarzy? To coś wie na ten temat?
Tak, no bo może to kogoś zasmucić.
Twórcze ferie w CDT pokazują, że powrót do dawnych technik może być równie fascynujący jak nowoczesna technologia, zwłaszcza wtedy, gdy dzieci same stają się twórcami filmu.
To wszystko w podsumowaniu wydarzeń tygodnia. Za uwagę Państwu dziękuję i do zobaczenia.